Chodzę po mieście, aż ktoś do mnie zagada.
O, pan ma napisane, że
<laughs> Mogę nagrać? Hi, cześć.
Hi.
Tak, a przepraszam, bo rozmawiałaś, nie?
Nie, jest okej.
Już nie? Okej, dobra. Jak się masz? Tak?
Dobrze, a ty?
No ja też.
A uczysz się polskiego?
Tak.
A, super. <laughs>
Tak. <laughs> No bo to jest bardzo trudny język.
Bardzo trudny, ale chiński jest trudniejszy. To jest z Chin?
Jestem z Japonii.
Z Japonii. O ja, świetnie.
Japoński jest...
Ja byłam w Chinach, ale chciałabym do Japonii.
<laughs> Wow.
No. <laughs>
Ale pani podróżowałaś Chiny?
Tak, w Szanghaju byłam.
Szanghaj. A kiedy?
Mhm. 3 lata temu?
3 lata temu?
No.
Okej.
<laughs>
I pani mówi po chińsku?
Nie.
Nie.
Chociaż pamiętam kilka słów.
No.
Ni hao?
Ni hao.
Ni hao.
Tak.
<laughs>
Chyba to jest bardzo znane, no nie?
No.
<laughs> Ale ciekawe, bo oni mówią po angielsku? Bo nie wiem, jak rozmawialiście z Chińczykiem?
Nie, oni ogólnie dużo pokazywali, ociupinka angielskiego, ale dużo pokazywali, byli bardzo w ogóle uprzejmi, tacy w ogóle cudowni, ale wszystko pomagali.
Tak?
Jak nawet powiedziałam, że chcę gdzieś dojść i oni nie rozumieli angielskiego, ale pokazywałam na mapie, to oni mnie po prostu tam prowadzili w ogóle. <laughs> No więc to było super, tak, tak naprawdę otwarci mega.
Wow.
To było świetne.
Chyba pani może chce wrócić jeszcze raz do Chin, tak?
Tak, zdecydowanie, no.
Ale następny...
Ale teraz Japonia. <laughs>
<laughs> Tak, dokładnie, dokładnie.
Teraz Japonia, no. To jest świetne.
Tak, i co teraz robisz teraz? Bo właśnie, bo rozmawiasz i...
Tak, ale teraz ja w ogóle nie jestem z Warszawy.
Mhm.
Przyjechałam tutaj na koncert. Bo jutro jest koncert Imagine Dragons.
O! Dzisiaj?
Dzisiaj i jutro. I ja idę na ten jutrzejszy.
Imagine Dragon?
Tak. Jutro idę. A jestem ze Szczecina.
Wow. A, China, to bardzo daleko, no nie?
No. Tak, no.
Blisko Niemiec.
<laughs> No.
<laughs> Wow.
Przy niemieckiej granicy.
No właśnie tak.
Tak, no.
Wow.
No.
Czyli jutro idziesz do koncertu i potem od razu wracasz do Szczecina?
Tak. W niedzielę wieczorem.
Niedziela wieczorem.
Tak.
Czyli jutro sobota. To czekaj, dzisiaj piątek.
Dzisiaj jest piątek.
A okej, to piątek, sobota, niedziela.
Tak. Dzisiaj przyleciałam.
Tak.
Tutaj właśnie do Warszawy. Ale w ogóle to jest świetne, nie?
Tak.
Aż ci to jest... Nie, to jest Instagram? Nie.
Instagram, TikTok, YouTube. Wszystko razem.
Poczekaj, uwaga.
Mhm.
Mam.
Tak.
<laughs>
Jeszcze nowe, ale staram się.
A, ale super, fajna inicjatywa, świetna.
Tak. Dobra, to dzięki bardzo i miłego koncertu.
Dzięki, miłego wieczoru. <laughs> Pa.
Pa!